Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony ReyKotka, a dzisiaj zagramy sobie w RIME. Jest to gra taka typowo eksploracyjna, przygodowa, w której poznajemy świat dookoła nas i tak naprawdę nie za bardzo wiemy, o co chodzi, bo po prostu znajdujemy się w tym świecie i podążamy za naszym cudownym tutaj liskiem, który domaga się atencji, ale również za tajemniczą postacią, która jest bardzo podobna do nas. Więc co, mam nadzieję, że ta gra przygodowa z elementami tam łamigłówek przypadnie wam do gustu. Jeżeli byście chcieli, żebym prowadziła dalej tę serię, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, a na pewno to zrobię, a jeżeli nie, to po prostu będę grała sobie prywatnie w tę grę. Udało mi się ją uzyskać za całe oszałamiające dwadzieścia pięć złotych w sklepie z używanymi grami. Mam wersję pudełkową, ale z kodem Steam, więc nie ma problemu tutaj, żeby w nią zagrać. Normalna cena gry na Steamie to jest sto siedem złotych, więc, że tak powiem, zrobiłam deal życia, życia kupując ją za dwadzieścia pięć. Więc co, zaczniemy sobie nową grę. Ja sobie tutaj chwilkę grałam, żeby zobaczyć, o co mniej więcej chodzi. No to co, lecimy, moi drodzy. E, tak chcę kontynuować. Oczywiście zaczniemy sobie nową grę i zobaczycie, moi drodzy, jak tutaj to wszystko pięknie wygląda. A i tutaj mamy piękne intro, z którego właśnie wszystkiego się dowiadujemy mniej więcej, czyli tak naprawdę nic się nie dowiadujemy. <laughs> Ja się gdzieś dowiedziałam po obejrzeniu tego. Greybox Presents. O, trochę się tnie jeszcze jednak. Rime. No i właśnie, wylądowaliśmy na takiej dziwnej, tajemniczej wyspie, gdzie tak naprawdę nie za bardzo wiadomo, o co chodzi, tak? To jesteśmy właśnie my. Nasza postać. Mogę się poruszyć chyba już? Tak, mogę. No, dookoła tylko mewy i piach i nic w sumie naprawdę tak nie ma tutaj. I co jest ciekawe, jeszcze nie spotkałam się z dialogami w tej grze. Jedyny jaki jest, że tak bym powiedziała, nie wiem, dialog. O, to jesteśmy my, właśnie, świetnie. Że on właśnie tylko i wyłącznie krzyczy. I nic więcej, więc no tak interesujące to jest. Powiem wam, że mnie troszkę zaintrygowało, jak po raz pierwszy właśnie odpaliłam. O, już możemy biegnąć.
No i on sobie tak krzyczy. I właściwie nic innego więcej na razie nie robi. Tutaj się możemy rozejrzeć. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Po prostu coś niesamowitego. No właśnie ja słyszałam, myślałam wcześniej na samym początku, jak odpaliłam tę grę, że ktoś nas nawołuje. A wydaje mi się, że to też są tylko i wyłącznie mewy. Możemy oczywiście tutaj nurkować sobie w wodzie. O, proszę bardzo, nurkujemy sobie w wodzie. Co ciekawe też yy, zauważyłam, że nie wiem, on się nie topi w tej wodzie, tylko po prostu płynie i koniec. Dobra, idziemy sobie na górę. Możemy się tutaj wspinać. Na razie mamy takie, wiecie, coś na zasadzie takiego, nie wiem, samouczka, że pokazuje nam, co robić, gdzie robić, jak robić. Żeby było dobrze. Zobaczcie, tam jest ta wieża z intra, bym powiedziała. I wydaje mi się, że naszym celem jest dojście do niej. Tak mi się wydaje, a jaka jest pewna, nie mamy zielonego pojęcia. Tutaj w ogóle są jakieś świnki. No właśnie, i to jest ciekawe, bo tutaj dookoła pojawiły się takie niebieskie światełka, widzicie je, nie? Takie, no zresztą podejdę tutaj bliżej, to może będzie jasne. O, tutaj jest takie niebieskie światełko. I naszym celem na tą chwilę jest podejście do tego światełka z podobizną właśnie lisa i krzyknięcie. Pojawia się przepiękna muzyka i fragment tej duszy, bym mogła powiedzieć, lisa idzie właśnie do tamtej platformy na dole. Więc yy, zorientowałam się, włączając grę, że muszę zebrać wszystkie te światełka i wtedy stanie się magia. Więc oczywiście zrobimy to sobie w tym momencie. On w ogóle jeszcze o, może się toczyć. Toczyć się. <laughs> On się stacza tak jak ja na kulkach po prostu. <laughs> O, jak nie krzyczy, to nuci tak fajnie. Co też mi się mega podoba. Tutaj mamy świnkę, która nie chce nas przepuścić. No tutaj jej dzieci sobie jedzą, więc nawet nie ma opcji, żeby przejść tędy. No, musimy wziąć jedzonko dla naszych świnek. Widzicie, tutaj sobie też jedzą te dziwne owoce. Więc sobie weźmiemy ten owoc. Oczywiście one zaczną nas gonić. O, no właśnie, mam całe swoje stado pięknych świnie, świnek. Ale ja chcę nakarmić tamte świnki, żeby móc przejść do tego liska. A widzę z tyłu, daleko, daleko jeszcze jest jedna ta. Proszę, świnko, masz tutaj jedzonko. A ja sobie przejdę tam, dobra? Dziękuję. Smacznego, małe świnki.
A tutaj też krzykniemy. A teraz co? Na bombę! E no, czemu? Ja <laughs> myślałam, że wskoczę do wody. O nie. Czy jest tak wysoka? Nie mogę skakać. Kurczę, szkoda. Myślałam, że można. O, i tam właśnie, nie wiem czy widzicie, tam daleko, koło tego niebieskiego światła znajduje się taka CzerwONA postać. I właśnie wydaje mi się, że ona też w pewien sposób nas prowadzi, gdzie mamy iść dalej. Co jest ciekawe, jak podejdziemy blisko, to ta postać po prostu zniknie, więc no to też jest bardzo interesujące, że jest tam, jest podobna do nas, a zarazem tak jakby była duchem, bo potem znika. Ja starałam się tam podpłynąć, tylko że potem ta postać znika gdzieś, jak ja zanurkuję. Sobie podpłyniemy tak z tej strony. Nie widać jej twarzy w ogóle. No interesujące to jest, powiem wam. Bo za chwilę tej postaci tu nie będzie. Wystarczy, że zanurkujemy. O, jeszcze tam jest, no ale potem znika. No i proszę bardzo, teraz musimy sobie tutaj wyjść. No i już tej postaci nie ma, widzicie? No zniknęła. <laughs> Więc to jest interesujące, że nas prowadzi, ale zarazem, wiecie, gdzieś tam zanika po drodze. Dobra, musimy się dostać do tamtej wieży, widzicie, to światło ku niebu jest połączone właśnie. Więc idziemy tam. Moglibyśmy sobie tak płynąć. Piękne jest to miejsce, bardzo mi się podoba, powiem wam, ta gra. Więc mam nadzieję, że również wam się spodoba. A jeżeli nie, no to nic nie szkodzi, ja sobie ją przejdę po prostu sama. Jeżeli nie będzie wielkiego odzewu. Cześć świnki, paświnki. Gdzieś się musimy wrócić. Za bardzo nie wiem gdzie, żeby było dobrze. Będę improwizować jak zwykle. O! Okej, okay, udało się tutaj wskoczyć. No hopaj, hopaj. Nie jestem pewna, czy idę dobrze. Gdzieś się na klify wybrałam i... O, tu mogę się wewspindrać. No hopaj.
Jej, you can do it. O, i idziemy do naszej wieży. Na skróty chyba poszłam jakoś, bo ostatnim razem w zupełnie inny sposób tam dotarłam. O, i widzicie go? Widzicie go? Jest tam ten ziomek, nie? Znowu. Więc po pierwsze, jak on się tam dostał? A po drugie, kim on jest? Też się zastanawiałam. Tylko że zanim tam dojdziemy, o właśnie, on już sobie pójdzie. Co też jest bardzo interesującą sytuacją, bo tutaj go potem nie ma, moi drodzy. Więc no, zaintrygowało mnie to, kim on w ogóle jest i czy on nam pomaga, czy, czy o co chodzi. Więc jest to bardzo ciekawe. Dobra, mamy ostatniego liska. Czy ja mogę tędy skoczyć? Pewnie nie. Więc sobie zejdziemy kulturalnie po schodach. Oj, prawie spadłam. Ale nic się nie stało. A teraz sobie pójdziemy może inną drogą. Może tędy pójdziemy, za tym światełkiem. O, i tutaj. Tutaj musimy sobie zejść. Dobra. I do góry. Git. Ja jestem słaba generalnie, jeżeli chodzi o komentowanie gier, w których nic się takiego ciekawego nie dzieje. Ale no, mam nadzieję, że jakoś dacie radę. Ja bardziej wolę, jak jeżeli są jakieś tam dialogi albo bardzo dużo się dzieje w grach, bo po prostu jest mi tak łatwiej. O, jak widzicie, wtedy nam się tutaj odblokował ten portal, bym powiedziała. Czyli te wszystkie liski, które zebraliśmy, teraz możemy obudzić ducha jedynego w swoim rodzaju pięknego liska. Widzicie, poznikały te postumenty i mamy liska, naszego przyjaciela. O, hello, my friend. Słodki, tak mi się podoba. No i on to odblokowuje kolejne nam etapy w grze. Bym powiedziała, że też jest takim trochę przewodnikiem, bo też nas właśnie prowadzi dalej w kierunku tamtej wieży, tak mi się wydaje przynajmniej. Ja sobie tak, wiecie, <laughs> ustaliłam, że nam pomaga, dobra?
Nie ma tutaj chyba żadnych takich e, konkretnych znajdźków, tak mi się wydaje. Drzwi właśnie odblokowujemy w taki sposób i podążamy za naszym lisem, który właśnie tam na górze już jest. O, i właśnie szczeka, nawołuje nas. On ma też jakąś, wydaje mi się, specjalną zdolność, tylko nie wiem, czy w ogóle jest możliwość, żeby nim tutaj grać, czy po prostu on będzie takim, wiecie, miłym dodatkiem, sympatycznym do tego, żeby móc tutaj grać. I taki, wiecie, <clears throat> przepraszam, dodatek do gry postaci. O Jezu, no bo mi tutaj czas leci, świnko. Och, udało się w ostatniej chwili. Co, lisku? Cześć, malutki, jaki ty jesteś słodki normalnie. Przypominasz mi kiteła. Chodź tutaj, chodź, pogłaskam cię, no chodź. A, no nie wstydź się, no chodź. Co, nie? O, jednak. O, uroczy jest, nie? O, tak mi się podoba, ale jednak, jednak jeszcze jest troszeczkę dziki, no. No i poleciał. <laughs> Tyle go widzieli. Zbliża się noc tutaj, w naszej cudownej wyspie. No, weszłam w kamień, bo się zapatrzyłam na piękne tutaj widoki. No ślicznie to wygląda, powiem wam. Jeszcze ten wodospad. Mega, mega. No i mamy kolejny portal pewnie, tak? Tak. Tutaj też coś jest na górze. Tutaj jeszcze nie byłam, powiem wam, że jakoś tak nie zagłębiałam się w temat. Ale chyba nic tutaj nie ma oprócz takiego światełka. No, bo nie mogę nawet tego w żaden sposób złapać, czy cokolwiek. Hmm, dobra, no to wracamy się tam do tych drzwi. Tutaj coś jest? A nie, to są te drzwi, dobra. W ogóle widzicie, to jest lisek, ten nasz lisek. Czemu to tak zgasło? Reaguje na mój śpiew? Nie wiem, dziwne to było.
O, udało się. Blokowaliśmy nasze drzwi. Świnko, przesuń się. <laughs> Jest tam tutaj nasz lisek. Ja, ja nie mam pojęcia, jak on w ogóle przedostaje się przez te wszystkie drzwi, ale no. Nie mnie oceniać. Tutaj nam pokazuje, że musimy podejść i stworzyć sobie przejście. Właśnie musimy sobie otworzyć drzwi. Jak widzicie, musimy dopasować to tak, żeby otwarły się tutaj drzwi, więc takie dziwne złudzenie optyczne, no ale... O, on znika po prostu i idzie sobie dalej. No patrzcie, teraz dopiero zauważyłam. No i musimy właśnie w taki sposób odblokowywać sobie też kolejne przejścia. Więc no całkiem, całkiem fajne to jest, powiem wam, że też wymaga od nas myślenia. Wiecie, u mnie z myśleniem czasami <laughs> różnie bywa. <laughs> O Jezu, dobra, nieważne. Teraz tutaj musimy sobie zeskoczyć, żeby przejść dalej. O, widzicie, kolejne tutaj takie rzeczy, elementy, żeby móc iść dalej. Puścimy sobie to, ok. Co do góry. Okej, git. I jesteśmy tutaj na schodkach, gdzie mamy kolejne puzzle właśnie do zrobienia. O, widzicie, jak to śmiesznie to wygląda, bo to tak niby jest daleko od siebie, a, a tworzą się z tego drzwi. Ja, ja nie wiem. <laughs> Taka perspektywa śmieszna, bym powiedziała. Ale ważne, że, że się udaje. Dobra. Teraz sobie staniemy na tej naszej platformie i wszystko pięknie dopasujemy do siebie. O, widzicie, jak to, jak to wygląda. Jeżeli słyszycie wibrację pada, to przepraszam, bo zapomniałam wyłączyć. No i tak właśnie się prezentuje ta gra. Tak naprawdę nie wiemy, o co chodzi, ale z drugiej strony jest to nawet fajne, powiem wam. Takie nietypowe. No ślicznie to wygląda. Nie wiem, czy to koniec gry będzie, jak dojdziemy do tej wieży, nie mam zielonego pojęcia. Gdzieś mi lis uciekł. To to nie wiem po co w ogóle, że jest do zabrania. Tu mamy przejście, ale tutaj coś chyba było jeszcze? Nie. Co? Fajnie nuci, powiem wam, podoba mi się. Dobra. No ja już tu byłam, więc troszeczkę mi łatwiej. E, czekajcie, jak to mi się to brało? Dobra.
No i właśnie, to jest kolejny taki ciekawy motyw w tej grze, że możemy dokładać elementy do siebie, tak jak tutaj właśnie przesunęłam to, żeby móc dopasować pewien element do siebie, bo inaczej by się nie dało tego zrobić. Okej. To jest właśnie interesujące w tym złudzeniu optycznym, zaraz wam pokażę, o co chodzi, że o, dopasujemy te dwa elementy do siebie, tak, w ten sposób i wtedy nagle się okaże, że one znajdują się na tej platformie, no. No to jest bardzo, bardzo interesujące, powiem wam, że nie spodziewałam się, że w ogóle coś takiego można zrobić. Trochę się nad tym głowiłam ostatnim <laughs> razem, jak grałam. Ale no, ważne, że udało mi się, więc widzicie, i teraz to nagle się pojawiło tutaj, nie? A było na tamtej ścianie, no, no po prostu... No bardzo ciekawe to <laughs> jest. Nie spodziewałam się, że to będzie działało w taki sposób. Ale ważne, że działa, tak? Dobra, to będzie tak. Możemy wrócić na naszą platformę. Ok. I otworzymy sobie drzwi. No, nie udało się. I widzicie, nagle lisek się pojawił. A my możemy iść dalej. Tutaj się pojawiły kolejne drzwi, żebyśmy mogli sobie bezpiecznie zejść tędy. Już powoli zbliżamy się do naszej wieży. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. A, biedny upadł. Piu, piu. O, i znowu jest tam ten ziomek, widzicie? Znowu się tam znajduje. I znowu jak tam podejdziemy, to on sobie pójdzie. To jest takie dość denerwujące, bo ja go widzę, widzicie, no. On gdzieś polazł znowu. A tutaj są malunki, tak jakby, wiecie, wierzenia. Wierzenia w jakiegoś boga tej całej wieży albo co, albo się modlili do tej wieży, no nie wiem. Rozkminy miałam różne na ten temat. Dobra, mamy tutaj kluczyk. I kluczyk też jest bardzo istotny, żeby móc sobie otworzyć przejście tutaj właśnie do dalszej części mapy.
No i znajdujemy się tutaj. To jest ciekawa lokacja, powiem wam, że jeszcze nie do końca ją zrozumiałam, jak działa i w jaki sposób. Ale na dzisiaj w takim razie skończymy. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać dalej moje tutaj zmagania z tą grą. I tymczasem się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.